Bywa tak, przytulam Was, że szczęście na Was czeka w innej osobie. Nie w tej, co sobie upatrzyliście. Nie w takiej, co wymarzyliście sobie, bo może mieć inną postać. Pan Bóg i Wszechświat wie najlepiej. To jest nasze przywiązanie, czyli wasze przywiązanie, wasze uzależnienie, wasze przyklejenie się do jakiejś osoby konkretnej i wmawianie sobie, że to jest ta idealna osoba, to jest miłość mojego życia, to jest idealny mężczyzna, idealna kobieta. Po prostu ideał chodzący. A na przykład ta osoba nie chce być z wami, zdradza was, odchodzi od was i wraca, okłamuje, maltretuje psychicznie, albo nawet nie ma jakichś takich ciężkich rzeczy, nie chce być z wami, więc tam nie ma stałości, nie macie poczucia bezpieczeństwa i czegoś i takiego poczucia, że idziecie do przodu, że idziecie w stronę swojego szczęścia. Bardzo często wasze szczęście jest w innej osobie. I ta osoba na was już czeka. Ona się już nie może doczekać, ten kobieta, ten mężczyzna. Jeśli jesteście wierzący, tak jak ja, ta osoba już się za was modli. Tak jak wy się modlicie za to, żeby być z tą osobą, żeby ta osoba była szczęśliwa, żebyście wy byli szczęśliwi, żeby wasz związek był szczęśliwy. I tylko wtedy zaczyna się od rozstania. Od rozstania z tą osobą, w której się zakochaliście, a żyjecie iluzją, fikcją tej osoby. Bo to widzicie, o to chodzi. To jest iluzja i fikcja. Filozofia faktów. Spójrzcie na fakty. Co ta osoba wam mówi, jak ta osoba się zachowuje, tak? Jakie ta osoba ma cele życiowe, jak ta osoba chce być z wami. Filozofia faktów. Wasze szczęście zaczyna się najpierw w sercu i jest też w innej osobie. Jak połączycie te szczęścia, to będzie dziesięciokrotnie więcej szczęścia, nie dwa razy więcej. Tylko najpierw potrzeba wybrać siebie, żeby powiedzieć nieodpowiednim osobom: nie, dziękuję. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Kocham Cię, szanuję. Będę tęsknić bardzo. I poradzę sobie z tym. Pójdę dalej. Do osoby, która na mnie czeka, bo ja też na nią już czekam.